Brazylii rozegrano 26. kolejkę Serie A. Najważniejszy mecz odbył się na stadionie Morumbi, gdzie São Paulo podejmowało odwiecznego rywala Corinthians. Dodatkowym smaczkiem tego spotkania był fakt, że gospodarze nadal mają szansę na czwarty tytuł mistrzowski z rzędu. A rywalem drużyny São Paulo zespół Corinthians, czyli drużyna, która jako ostatnia przed São Paulo zdobyła mistrzostwo Brazylii, ale było to w 2005 roku. Tu początek spotkania i akcja gospodarzy, strzelał na bramkę Felipe George Wagner. Dobra okazja, ale niewykorzystana przez drużynę gospodarzy. 32 tysiące widzów na Stadio Morumbi. Oto interwencja Bosco, który zastępował w tym meczu Rogerio Ceniego. Pierwsza groźna sytuacja ze strony gości w tym spotkaniu drużyny Corinthians. 73 lata ma historia spotkań między São Paulo a Corinthians. Statystyka przemawiała za drużyną gości, która jednak obecnie w ligowej tabeli plasuje się znacznie niżej od gospodarzy. Aż 108 spotkań wygrali zawodnicy Corinthians, 87 zwycięstw São Paulo i 91 remisów. To kolejna próba drużyny gospodarzy w tym spotkaniu, ale tym razem piłka przechodzi obok bramki Felipe. A to już szansa dla Corinthians, niefrasobliwość obrońców, fatalny błąd, który kosztuje bardzo drogo. W 21 minucie Ronaldo strzela pierwszego gola dla gości, ale przy dużym udziale środkowych obrońców i bramkarza drużyny São Paulo. No widać, że Bosco nie jest zgrany z drużyną. Inna sprawa, że ta niefrasobliwość kosztowała naprawdę bardzo dużo. Fatalny błąd André Diaza i Ronaldo wykorzystuje tę nieoczekiwaną zupełnie sytuację. Fatalny błąd. Bosco wyszedł do piłki, André Dias zagrał ją obok bramkarza, a w całość wmieszał się Ronaldo i od 21 minuty gospodarze przegrywali z Corinthians 0-1. To stawiało przed nimi oczywiście poważne wyzwanie, by odrobić stratę i naprawdę niewiele brakowało, aby odrobili ją bardzo szybko, bo już w 26 minucie słupek ratuje w tym przypadku drużynę Corinthians. No, znów André Dias, tym razem już lepsze podanie do Bosco, bez sprokurowania groźnej okazji pod bramką São Paulo. A to powtórka tej sytuacji, która mogła, ale nie dała gospodarzom wyrównania.
Strzelającym w tej sytuacji Hernanes, popatrzmy. No, mógł tylko biernie przyglądać się temu, co dzieje się z piłką bramkarz Corinthians Felipe. To już fragmenty drugiej części spotkania do przerwy. 1-0, prowadzenie gości, prowadzenie dość niespodziewane, bo przypomnę, że to São Paulo jest zespołem wyżej sklasyfikowanym w tabeli. Dośrodkowanie w pole karne, 70. minuta meczu, napór gospodarzy. Washington i gol wyrównujący dla São Paulo. Piłkarz z numerem 9 pojawił się na murawie 5 minut wcześniej, zmieniając Borgesa. No i było to mocne wejście 34-letniego doświadczonego napastnika drużyny São Paulo. Zobaczmy, inna sprawa, że jak widzimy w tej powtórce, byli na spalonym bodaj dwaj piłkarze São Paulo i ten gol nie powinien zostać uznany. Dośrodkowywał Hernanes, do piłki dochodzi Washington, lobuje Felipe, ale błąd w tej sytuacji popełnia arbiter tego meczu. 1-1, żółta kartka dla Washingtona, to będzie miało swoje znaczenie. To już 77. minuta. Murawę opuszcza Ronaldo, w jego miejsce Bill. Przypomnę, że Ronaldo był zawodnikiem, który otworzył wynik tego spotkania. 1-1. I szansa dla drużyny Corinthians, okazja, ale troszeczkę źle teraz rozegrali tę akcję. Źle przyjął sobie wcześniej piłkę Dentinho. I akcja, która miała szansę powodzenia, kończy się właśnie w taki sposób. 83. minuta, kolejny atak gospodarzy. Jest Hugo z prawej strony, akcja São Paulo. Reklamowali w tej sytuacji faul w polu karnym, ale arbiter Ricardo Marquez Ribeiro pozostał niewzruszony. Nie podyktował rzutu karnego dla drużyny São Paulo. Zobaczmy jeszcze raz tę akcję. No, był przytrzymywany przez Marcelo Matosa, piłkarz São Paulo, ale było to takie bardzo lekkie, można powiedzieć, dotknięcie i chyba słuszną decyzję w tym przypadku podjął arbiter. A to już Washington, który za dyskusję z sędzią zobaczył drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę. 25 minut pobytu na boisku, strzelony gol, dwie żółte i jedna czerwona kartka. Można powiedzieć, że jak na 25 minut to niezły dorobek piłkarza, który w tej sytuacji oczywiście faulował. No a za tą gestykulację słusznie ukarany przez arbitra czerwoną kartką. Tam popychał kapitana drużyny Corinthians Williama.
I kończy swój pobyt na boisku Washington, a São Paulo kończy ten mecz w dziesiątkę. Aż 4 minuty doliczone przez arbitra, no i Corinthians jeszcze zwietrzyło swoją szansę i trzeba przyznać, że byli blisko w tej sytuacji goście zdobycia zwycięskiego gola. Ładna akcja oskrzydlająca, ale zabrakło dosłownie centymetrów. Jeszcze drużyna trenera Mario Menezesa próbowała w tych ostatnich sekundach powalczyć o 3 punkty. Mieli przewagę liczebną, starali się atakować. Oto szarża, która mogła dać im bramkę, no ale nie udało się. Zbyt tutaj egoistyczne zagranie wchodzącego w tej akcji Souzy. A to wcześniejsza, znacznie korzystniejsza chyba okazja dla drużyny Corinthians, która też nie została wykorzystana. Ostatnie sekundy, no dla piłkarzy São Paulo ten remis w kontekście wydarzeń z ostatnich minut meczu wydawał się być już cenny, ale jeszcze zaatakowali, jeszcze strzał z dystansu, który jednak wielkiej krzywdy bramce Felipe nie zrobił. Uderzenie Marlosa i ostatecznie mecz São Paulo Corinthians kończy się wynikiem remisowym 1-1. W 21 minucie Ronaldo gol dla Corinthians, wyrównanie w 70. Washington dla São Paulo. W innych meczach Fluminense pokonało Avaí 3-2, Goiás wygrało z Gremio 2-1, Inter